Cześć kochani, z tej strony Martyna Marta. Wstydzę się trochę, bo idę po mieście, ale chciałam wam powiedzieć, że rozpoczynamy drugi dzień Święta Solan i w ogóle vlog nasz. Jest 3 czerwca i się wstydzę. Ja właśnie idę do szkoły i zaczynam od konkursu recytatorskiego, więc trzymajcie kciuki, później wam dam znać, jak mi poszło. Kochani, ja na chwilę uciekam do toalet, ale się stresuję, mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie. Tutaj wam mogę wkleić, jaki wiersz będę recytować. I możecie sami ocenić, czy jest trudny, czy nie, ale ja się stresuję. Mam nadzieję, że wyjdzie, albo chociaż jakieś tam podium zajmiemy. Dobra, my już czekamy na wyniki. Tutaj moje piękne, <clears throat> kochane dziewczyny zapowiadały, więc mam nadzieję, że dobrze mnie zapowiedziały i że dobry wynik będzie. Ale to już trzeba będzie zobaczyć, bo mikrofon zepsuł wszystko. Misiaki my już po z Alcią i z Klaudusią. No i jest drugie miejsce. No niestety nie tym razem. Może następnym razem pójdzie lepiej. No i wszystkie dostałyśmy kartę do Empika na 50 zł. Super, cieszycie się?
Bardzo. Tak. Ja się cieszę, bo ja już fanów zdobyłam.
To było bardzo kochane.
Ja już jestem najlepszą dziennikarką, jaka istnieje.
Dobra, my już sobie właśnie ogarnęłyśmy outfity. Proszę bardzo. <clears throat> I będziemy zmierzać w kierunku sklepu, aby kupić rzęsy sztuczne, bo jedna z nas potrzebuje. Idziemy jeszcze po Kamilę, którą znacie już z poprzednich odcinków. <laughs> Nie śmiejcie się ze mnie, ok? Bo sama jesteś cringe'owa.
Nie śmieję się, nie śmieję się z ciebie, Martynka.
A z czego? Doszła do nas już Julia. Kupiłyśmy sobie pizzę Kizo, damy wam super recenzję. Zobaczymy, czy będzie dobra. <clears throat> Jak oceniacie? Jak myślisz, że będzie dobra, czy nie? A ty?
Zobaczymy.
A wy? To... Dobra, nikt mnie nie słucha. Dobra, ale nie, mi się wydaje, że pizza ta będzie o wiele lepsza niż barbecue, bo ja nie lubię takich rzeczy, co są w barbecue. 16:28, a my właśnie wyruszamy na Dni Nowej Soli.
Tak, będziemy jechać
Boosterem będziemy sobie.
boosterem będziemy jechać.
No, zrobiliśmy sobie make-up nowy i zmieniłyśmy stylówy.
Będziemy...
No, trzeba ocenić pizzę Kizo. Jak ocenisz pizzę Kizo?
Aha, 10 na 10.
10 na 10. Moja ocena serowa super, drugiej nie próbowałam.
O Jezu, no.
Ocena pizzy Kizo.
Dobra.
Ja się powiem.
Bardzo dobra.
Ta z tym.
Barbecue?
Nie.
Serem!
Serowa jest cudowna, ja wam polecam. 10 na 10. A jeśli chodzi o ten barbecue, jest fajna, ale...
A ty, Klaudia, co myślisz?
Ale serowa.
Love it! Dobra. O Jezu, bardzo się... A ty, Klaudia, co sądzisz?
Idziemy.
Dobra, okej.
Ubieraj buty.
Ubieramy buty i wychodzimy.
Zielone.
Zielone, robię sobie zielone. Zrobiliśmy pięknego Black Energy z kubek z lodem.
Tak.
Musimy o kolaborację. No i sobie będą dziewczyny piły i musimy iść jeszcze po więcej.
Trzymasz? Wyrzucisz?
O, kuska!
Cium, cium, cium.
Fajnie, dzięki, Alicja. Babka ma... Za kogo? Chodź tutaj.
Kawiarnia dla zwierząt by Olivia and Camila. Zobaczcie, kochani, mini króliki.
Małym zdjęcia się wkładają.
Króliczki?
Ja robię.
Tego czarnego małego.
Ej! Jezus Też chcę zobaczyć, ale się boję.
Ale on się wtula.
Dobra. Kochani, wchodzimy na to. Dobra, jednak idziemy na łapę, kochani.
To była bardzo szybka decyzja.
No.
Uwaga! Julcia, Martyna i nasza Klaudia jadą na busterze. Znaczy no, łapa. Łapa, aha! Ja też! Uwaga, startują! Nie widać, ale buja! Ej, nic nie widać, przysięgam. Uwaga. Nie widać. Co? Nie. Też nie widzę. Status gaci, uwaga, obsrany! Latają tam. Nie mogę! Nie widać w ogóle przez słońce.
Lepsze ma
Nie wiem.
Dobra.
Dobra. Halo? Dzień dobry, jak po tam po wyjeździe?
No dobrze, dobrze, było super!
Wiecie,
Jak tam? Ej, ale to... Jak tam, Jula? Żyjesz?
Było super, bardzo super.
Myślałam, że mi serce wyskoczy.
To był taki strach, że wypadniesz, bo coś tak kolebotało.
Tak! Tak!
A ja byłam jak...
Jak byłaś tak u góry, na samej górze.
Ale dobrze, gratulacje.
Tak jest! Tak.
Dobra, solimy popcorn, też mi posłuży dużo. Chcesz też soli? Dobra, dostaliśmy popcorn za darmo, bo jesteśmy super. Przez ten korowód z wczoraj. A ty, Alcia, co? Nie chcesz popcorn?
Ale wstyd, jak
No.
No 555.
Bardzo dobrze. A teraz spróbujemy na zmianę. Sar.
Dziewiątką jadę, dziewiątką, dziewiątką jadę, dziewiątką jadę, dziewiątką, dziewiątką jadę, dziewiątką jadę, dziewiątką.
Cześć! My jedziemy tylko tam się...
Nie ma w nas wierności, nie ma w nas wierności, nie ma w nas wierności. Pięknie wyglądacie. Właściwie jest urok tego, że gramy o tej porze, bo widzę was, a to chyba jest największa wartość. No, super.
O!
W sensie wy super.
A to my z Sarsą.
Widzisz we mnie wciąż gada Ada, to płynie nam w żyłach. Czekaj na mnie i chronię, kiedy nie potrafię. Zaceruj przed tym światem.
Dobra, my jesteśmy w Maku i sobie będziemy jedli jedzonko i potem jeszcze nie wiem, co będziemy robić. Odprowadzimy Oliwię na pociąg, bo już dziewczyny wcześniej się pojechały. Wcześniejszo pojechały. Mam tu w ogóle coś na twarzy, ja pierniczę. Dobrze, kochani. Jest 22:10, ja wracam aktualnie do domu. Już wszystkie dziewczyny odprowadziłam, bo muszę wrócić do domku. No i myślę, że spędziłyśmy sobie spoko dzień. Tutaj mieliście, <laughs> jak spędziliśmy sobie ten dzień. Dzisiaj był 3 czerwca. Jutro wyczekujcie na następny vlog. Mam nadzieję, że uda mi się go zmontować. No i zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, lajka, komentarz. Wbijcie na moje social media. I dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Buziaki. Pa, pa.